Cześć, dziś pokażę Wam przepis na pyszne placki z kurczaka i cukinii, szybkie, soczyste i chrupiące, idealne na lekki obiad lub przekąskę, które zrobicie w mgnieniu oka. Zapraszam. Oto lista składników. Składniki oraz przepis znajdziecie również w opisie pod filmem. Umytą i oczyszczoną pierś z kurczaka kroimy w małą kostkę. Pokrojone mięso umieszczamy w misce. Obraną cebulę dość drobno siekamy. Posiekaną cebulę dodajemy do kurczaka. Opłukaną natkę pietruszki drobno siekamy i wrzucamy do miski ze składnikami na placki. Umytą cukinię razem ze skórką ścieramy na tarce o dużych oczkach. Cukinię oprószamy solą i odstawiamy na 15 minut. Po tym czasie z cukinii bardzo dokładnie odciskamy sok. Cukinię wrzucamy do miski z kurczakiem, cebulą i natką. Następnie dodajemy jajka i mąkę. Wszystko doprawiamy do smaku solą oraz czarnym pieprzem. Dokładnie razem mieszamy. Na patelni z niewielką ilością rozgrzanego oleju smażymy małe placki z obu stron, aż będą złociste i chrupiące. Smacznego! Dziękuję serdecznie za uwagę. Zapraszam do subskrybowania mojego kanału i kliknięcia w dzwoneczek. Dzięki temu nie przegapicie kolejnego odcinka. Po więcej pysznych przepisów zapraszam również na stronę smakowitedania.com.